Tłumy wiernych uczestniczyło w poniedziałkowej uroczystości ogłoszenia mianem Sanktuarium Kościoła Matki Bożej Szkaplerznej w Dobrej. To kolejne sanktuarium maryjne na mapie archidiecezji tarnowskiej.
Sanktuarium, a więc miejsce święte, wyjątkowe, rzeczywiście kult XVI-wieczny Matki Bożej Szkaplerznej w tym miejscu. Wiele pokoleń przodków obecnych parafian, którzy podejmowali ten kult Matki Bożej Szkaplerznej, bractwo, które też funkcjonowało od XVII wieku i dzisiaj już formalnie ogłoszenie tego miejsca sanktuarium. Myślę, że też odkrycie w każdym takim miejscu faktu, że każdy z nas jest takim żywym sanktuarium Boga.
W uroczystości tej wzięli udział parafianie, zaproszeni księża, a także biskup tarnowski Andrzej Jeż, który przewodniczył uroczystej mszy świętej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Biskupa Jeża witali parafianie, a także proboszcz parafii w Dobrej, ksiądz Zbigniew Smajdor.
Szkaplerz chyba to dobrze symbolizuje. Z jednej strony część materiału znajduje się na piersiach, a więc oznacza tą relację bliskości do Boga, do Maryi, do drugiego człowieka. Nasze serce bije rytmem serca Maryi. A z drugiej strony fragment materiału, który znajduje się na plecach, oznacza krzyż, pracę, codzienny trud, cierpienie. To jest taka synteza duchowości. Ręce przy pracy, serce przy Bogu.
Świątynia pod wezwaniem Matki Bożej Szkaplerznej w Dobrej została poświęcona w 1989 roku. Znajduje się tutaj słynący łaskami obraz Matki Najświętszej siedzącej na obłokach, otoczonej światłością i aniołami, podającą szkaplerz zakonnikowi w habicie karmelitańskim. Obraz ten został przeniesiony z drewnianego kościółka pod wezwaniem świętych Szymona i Judy Tadeusza Apostołów. Ufundował go ksiądz Wojciech Juraszewski w 1692 roku, który był ówczesnym proboszczem parafii w Dobrej. Józef Budacz, TV28.